Witajcie, to z Kości szybka wrzutka. Dzisiaj na stole, a właściwie na łóżku Halo Wieża, czyli no wypasiona kooperacja dla dwóch osób, w której to nie możemy się za bardzo komunikować, a w której to musimy wylądować samolotem na lotnisku. Każdy z graczy ma taką zasłonkę, tam ma swoje cztery kości. Tymi kościami rzucamy. Oczywiście nasz współgracz nie widzi, jakie mamy wyniki. No i następnie kości te będziemy przydzielać tutaj na tym kokpicie samolotu. No i teraz będzie się tu działo bardzo dużo rzeczy. Jeden z kopilotów będzie odpowiedzialny za klapy, no i będzie mógł je po kolei aktywować, dając odpowiednie kości. Jeśli w poprzedniej rundzie tu położyłem jedynkę, czy akurat w tym przypadku dwójkę, no to przełącznik idzie tutaj, zapala się zielone światełko, a ten tu wskaźnik przeskakuje o jedno pole. No i tak będę musiał, zanim wylądujemy, a to jest oczywiście główny cel przecież gry, włączyć wszystkie te przekaźniczki. Drugi z pilotów znowuż odpowiedzialny jest za podwozie. I tak samo będzie tu odpowiednio wrzucał swoje kostki, dzięki czemu różne wskaźniki będą nam się tu przesuwać. A oprócz tego będziemy musieli zadbać o hamulce. Z nieużytych kości będziemy mogli dostać sobie takie kawki, a za kawkę będziemy zaś mogli jedną kość zrobić plus, minus 1. Oprócz tego mamy dwa obowiązkowe ruchy w każdej rundzie, a to oznacza, że z czterech kości dwie zawsze musimy dać na poziom lotu i na moc silników. No i w zależności jaka tu będzie suma i w którym miejscu tego znacznika będziemy, no to albo nie polecimy w ogóle, bo będziemy tak powoli się poruszać, albo polecimy ze standardową prędkością, albo się rozpędzimy na tyle, że ten tu znacznik przesunie nam się o dwa pola. No a co rundę znowuż ten tu znacznik będzie nam się przesuwał w dół, bo to jest nasz wskaźnik wysokości. No i oczywiście to musimy też pożenić odpowiednio, tak żeby ani <laughs> nie rozbić się gdzieś przed lotniskiem, ani tego lotniska po prostu nie przelecieć. Oprócz tego na radarze mamy inne samoloty. Tutaj będziemy mogli się komunikować po to, żeby z odpowiednią wartość te samoloty też móc jakby no, przeganiać, czy połączyć się z nimi tak, żebyśmy się z nimi po prostu nie zderzyli. Tutaj różnica w kościach będzie nam pokazywała, jak samolot jest przechylony. Jeśli oczywiście przechylimy się za bardzo, no to żeśmy się rozbili. Natomiast przy lądowaniu, no oczywiście musimy tak to zrobić, żeby ten poziom się całkowicie wyrównał. No i przypominam, że wszystko to robimy bez tak naprawdę komunikowania się, więc no nie jest łatwo.
Już dużo się dzieje, a tak naprawdę tych lotnisk to mamy tu naprawdę wiele, wiele poziomów trudności. Mało tego, możemy rozbudować tę grę o kolejne moduły, które mamy w pudełeczku, czyli siłę wiatru, poziom paliwa, czy hamowanie w warunkach zimowych. No, gierka dosyć długo nas jakoś omijała, no ale teraz wdarła się przebojem, także jeśli lubicie kooperację, a nawet jeśli nie lubicie, no po prostu sprawdźcie tę grę, bo ona jest naprawdę bardzo, ale to bardzo przyjemna, świetnie wygląda, no i ma niezły klimacik. Także Halo Wieża, polecamy. Dzięki za uwagę i do zobaczenia, cześć.